Od jakiegoś czasu, to znaczy od momentu, kiedy weszliśmy bardziej na sektor niemiecki, jak zaczęliśmy jeździć do Niemiec, zauważyliśmy tendencję taką, że pracownicy potrzebują, których wozimy do Niemiec, szczególnie z Polski, potrzebują przejazdów w dzień, to znaczy w dzień rano wyjeżdżają z Polski i po południu dojeżdżają na teren Niemiec. Bardzo mocno widać było, że potrzebuje tego sektor opiekunek, ponieważ opiekunki jadą bezpośrednio do domów swoich klientów i ci klienci, jeżeli jedziemy w nocy, to często musieli wstawać rano o 4, 5 rano, żeby wpuszczać opiekunki. Natomiast teraz wiemy, że to będzie przejazd, który będzie kończył się w granicach godziny 15, 16, niekiedy może 18, czyli to są takie normalne godziny funkcjonowania, gdzie tak naprawdę ta opiekunka przyjeżdża, można ją spokojnie wpuścić do domu i tak dalej. Nie są to godziny ranne, czy nawet niekiedy w niektórych przypadkach nocne. Ale zauważyliśmy również takie tendencje nie tylko w tym obszarze, to znaczy ludzie bardzo często wolą przyjeżdżać w ciągu dnia, czyli wyjeżdżają z samego rana. Wiadomo, że wschód Polski wyjeżdża nawet niekiedy dzień wcześniej, natomiast o godzinie 4:45 mamy przesiadki. Nad ranem wyjeżdżamy z terenów Polski i po południu jesteśmy na terenie Niemiec, można powiedzieć w zakwaterowaniu naszego klienta, czy dowozimy do klienta do zakwaterowania. W ten sposób klient przyjeżdża na miejsce, ma czas spokojnie wieczorem, żeby sobie odpocząć, żeby na następny dzień w pełni sił rano ruszyć do pracy. Dlatego postanowiliśmy otworzyć te przejazdy. Nie jest to dla nas nic nowego, ponieważ tak naprawdę jeździmy już rano. Są to dedykowane przejazdy dla niektórych firm. Natomiast postanowiliśmy otworzyć te przejazdy komercyjnie, tak żeby każdy miał dostęp do tego modelu przejazdu. W ten sposób wyjeżdżamy dwa razy dziennie, czyli wyjeżdżamy z terenów Polski i rano, i wyjeżdżamy z terenów Polski wieczorem. Także zagęściliśmy ilość wyjazdów z Polski oraz ilość powrotów oczywiście, bo rozmawiamy też o powrotach, ilość powrotów do Polski, tak żeby każdy mógł znaleźć ten przejazd dla siebie, który najbardziej mu pasuje i który będzie mu odpowiadał.